Ucieszyć się życiem na nowo próbują kobiety z chorobami onkologicznymi. W Goniądzu w ramach projektu Czas na Uniesienie brały udział w warsztatach z arteterapii. Przez sztukę uczyły się otwierać na innych i uwalniać swoje emocje. Karolina Karejwo-Kaczyńska.
Są w różnym wieku i mają odmienne zainteresowania. Łączy je ta sama diagnoza – nowotwór. Część pań dalej się z nim zmaga, inne raka pokonały. Wszystkie jednak są tu po to, aby się wspierać.
Ładnemu to nawet w masce ładnie.
Jest nam potrzebne bycie ze sobą, jest nam potrzebna rozmowa, ale też jest nam potrzebne to, żeby ludzie na nas patrzyli jako na normalnych ludzi, takich, którym coś się przytrafiło.
Nawet jak jest trudno i nie wiadomo, jak się skończy ten epizod, to przynajmniej mam grono fajnych osób, które są ze mną w tym czasie.
Panie wzajemnie się motywują.
Nie należy się poddawać od razu na początku, bo to jest złe podejście. Jest bardzo dużo stowarzyszeń, fundacji, które też pomagają przejść przez to wszystko. Jeśli jest potrzebna pomoc psychologa, trzeba z niej skorzystać.
Fundacja proponuje kobietom, onkologicznym wojowniczkom m.in. robienie masek.
Takie duże oczy mam.
Maski uwalniają emocje, również te najbardziej skryte.
Maska właśnie jest formą komunikacji, ma dwie strony. Ma zewnętrzną, jaką pokazujemy światu, jestem siłaczką, jestem silna, tak, poradzę sobie z chorobą, ale też ma środek, gdzie są blizny, o których tylko my wiemy.
Organizatorem warsztatów jest Fundacja La Cinta. Stworzyły ją dwie kobiety w remisji choroby onkologicznej. Fundacja na co dzień pomaga pacjentom onkologicznym i ich najbliższym. Jej głównym celem jest towarzyszenie na wszystkich etapach choroby i procesu leczenia.
Pomagamy głównie kobietom w tym, aby mogły się poczuć jako pełnowartościowe osoby pomimo swojej choroby. Pomagamy im w tym, żeby mogły spełnić swoje marzenia, wrócić do zawodu, poznać coś, czego jeszcze nie znały.
Fundacja cyklicznie organizuje spotkania integracyjne, warsztaty rozwojowe, wykłady edukacyjne i indywidualne konsultacje ze specjalistami.
A uśmiechnij się!
Karolina Karejwo-Kaczyńska, Obiektyw.